I witam serdecznie w kolejnym odcineczku z Super New Super Lucky's Tale. W ogóle zobaczcie, że mamy to osiemnaście tylko do zdobycia, czyli nie powinno to być jakoś wiele misji. To nie wiem, z jednej strony spoko, z jednej strony nie, no bo pieniędzy chcę zarobić na stroje kolejne. Znaczy kolejny, który jest na pewno już w sklepie. Pierwszy poziom. Ua. Securing the talent. Będziemy szli na scenę.
Come on!
O co tu się dzieje?
Trace Fraulein. Primo Bonkit Meow. Meow now. Let the burro. Kit kit puras.
Dobra, czyli muszę niszczyć speakery. Ej! A dobra, już myślałem, że oni giną, znikają przez to. O mój Boże, straszą mnie tutaj. Tam jest L? Ta. Ty, ale muzyka niezła. <laughs> Mamy C. To w miarę szybko. Dobra, trzeba tutaj wejść, żeby zniszczyć te głośniki. O Jezu, to jakaś agresywna ona była. Czy będzie niebezpiecznie? Niebezpieczna strefa, jak będzie nam tutaj cały czas dawać w dół te rzeczy. No i są w barze, dobra, fajnie. Nie ma tu dużo czasu na myślenie w sensie.
Dobra, pole położeni. Tam na górze są głośniki? Dobrze mówię? A nie, nie ma głośników, ale tu widziałem gdzieś niewidzialną monetę, czekajcie. Ale wiksa. Widzę, że tam coś jest, ale jak tam dojść? Tam chyba, a tamtędy, dobra, środkiem wyspy. Ja masz coś dla mnie? Nie masz, nie masz nic, co mógłbyś mi dać. O, specjalny poziom. Specjalny poziom, zobaczmy. Na czas. O kurde, o kurde. Chyba zdenerwowany jest na tą muzykę. No spokojnie. To nie jest za trudny poziom. Bo na szczęście nasza postać jest hipermocna. Oj! To jest na czas. To jest na czas, ja nie myślałem o tym, nie? <laughs> O, poleciał. Ty, a to nie był ten taki z tej wyspy Yeti? Defeat the Yeti, dzięki, świetny achievement. Czy na mnie ten Yeti jest tam z tyłu? Pani rybka. I tam są robaczki, zespół rybaków, tam. <laughs> Dobra, musimy się stąd tutaj ruszyć. Myślałem, że to mnie gdzieś po nie... Aha, tutaj mogę na to wskoczyć. No jo. Musiał zginąć. Dobra, są to jeszcze rzeczy do odwiedzenia. O, to jest ten żyćko. Chyba możemy stąd już iść normalnie, nie? Normalnie, ale wiewiórki. <laughs> Mnie tu ciekawie, czy tu nie ma czegoś schowane.
Dobra, chyba nie. Myślę, że szybciej bym tam trafił, gdyby było coś schowane. O Jezu, przepraszam, że zniszczyłem, ale musiałem. Patrzę, co tu jeszcze jest. O, tutaj na czas coś będzie. Co mamy tutaj? Liderka U. Świetnie. O nie, ta gra mi każe stąd skakać. Może zróbmy na razie, co to jest na górze. I to jest, skoczymy tam.
Marar.
Ale co ty mnie tu? Okej. A, bo inaczej bym tam nie doszedł. O to chodzi. Tak, bo to są monetki. Nieźle schowane. Naszą misją i tak jest otworzyć wszystkie. Dobra, mamy to. Kolejne miejsce uratowane. I to są też robaczki. Ratujemy tą świetną wysepkę. Czyli na tym zwykłym terenie, gdzie nie mamy sklepiku, też są te głośniki. Trzeba będzie je zniszczyć. Teoretycznie chciałbym się cofnąć, ale widzę, że to nie będzie możliwe. Popłyniemy sobie chyba z prądem, co? Bo tu niczego nie było już do zabrania, więc musimy i tak naokoło przelecieć się. I jaki nasz wynik? Nie mamy jeszcze trzystu, mamy sześćset, ale to sześćset chyba całkowitych. Tutaj widzicie, tam musimy iść. Z tamtej strony. To sobie poczekamy jeszcze.
No zobaczmy, czy, czy tutaj czegoś nie ma. Nie, no. O Jezu, przepraszam. Przywaliłem mu w banie. <laughs> Tu możemy teoretycznie pieniążki pozbierać. Czuję, że muszę i tak najpierw wejść tam, żeby wejść tutaj, ale... A tutaj mi się wydaje, że będzie dalej. To jednak wiecie co, pójdziemy tamtą stronę, tu przyjdziemy zaraz. Na ostatni ten myk. Na ostatniego myka. Myka z byka. Się patrzy strasznie, nie? Taki przerażający ma wzrok. Ale laską wywija. Okej, okay, czyli to jest za ciężkie. Dobra, czekajcie. Łoj. Jak to zrobić? Czekajcie. O nie, to nie da się na czas. Ty nie mam żadnego kamehame. Ty nie mam rady, rady tego zrobić. W sensie nie mam pomysłu. Czy ja bym tutaj nie musiał czegoś przynieść? Chyba że zniszczyłbym ten cały systemik tutaj. To dobra, bo i tak to będziemy musieli wrócić, więc ja pójdę tam na dół najpierw. Może to będzie część, wiecie, czegoś większego. O! A, żebym skoczył. Wiecie, jeżeli tam nie możemy tego głośnika i tak odpalić, w teorii, może dostaniemy jakąś umiejętność nową. Tak czuję. Tak czuję, że będzie jakaś umiejętność nowa. Chyba że mamy, a ja nie pamiętam, co mamy.
Czy muszę znaleźć te blupy teraz? No dobra, czy trzeba je znaleźć? Teoretycznie mogłem je już przeoczyć. O. Tu jest drugi. Trzeci pewnie tutaj. A nie, dróżkę zrobił po prostu, okej. Coś tam na górze jest? No tak mi się wydaje, nie? Ogólnie. Ale nie, to jest chyba zwykła wyspa. Dobra. A jak mamy literki? Bo nie pamiętam, ile literek mamy. Ty, no, ty nie wiem, gdzie jest literka jeszcze jakaś. Brakuje nam. O, jest K. Mamy to. Luckiego mamy. Nie mamy monet, co jest ciekawe, nie? Bo w teorii mamy wszystko. W teorii wszystko zebrałem, ale nadal nie zebrałem tych monet. trzysta. Pamiętajmy, że tu nie ma żadnych bonusów ogólnie. Czyli to musi być idealnie, ale jak to zrobić? Nie zdążę. Ty, nie mam pojęcia. Boogie Fever. Ty, nie mam pojęcia, jak to zrobić. A kokosy? Jakbym zrzucił kokosy z tych drzew? Nie wiem. Chyba że mogę tutaj przenieść coś. Na przykład to. A widzicie? Jednak.
Tak myślałem, coś tu mi nie pasowało, a jednak mamy to świetnie. W teorii uratowaliśmy wszystkich.
Lee. Too good. Get get Buddha.
Tylko nie mam punktów. Ty, nie mam punktów jeszcze. Gdzieś tu muszą być punkty ukryte. Tam coś jest, tam jest, tam jest, tam jest, patrzcie. Widzę. I ukryty level. To jest hidden page. Punkty mamy, nie? Dosłownie, prawdopodobnie o to chodzi. Hi, hi, hi. No nie, kurde, skusiłem. Prawie bym spadł w ogóle, nie? To nie miałem strony ukrytej. Dobra, ja już tutaj się zastanawiałem. Czy coś innego. Ja serio myślałem, że to było od pieniędzy. Ale ten strój musimy totalnie zmienić, bo się nie, nie, nie możemy afiszować. No w ogóle siedemnaście minut odcinek. Co ja robię tak długo? Dobra, mamy kolejny poziom ukończony. Okej, tu też dziesięć trzeba, ale tutaj bardzo łatwo będzie wbić. Nie, tu mniej! Bo to jest ogólnie mniej, no dobra, rozumiem. A ty co tu robisz? To przez strój, który mam? <laughs> Czekajcie, zniszczmy ten głośnik. A nie mogę, dobra, dobra, dobra. Myślę, że tam będzie mój sklepik. Dwa stroje. O, Bonapartego bym chciał, ale tysiąc czterysta potrzebujemy, czyli na razie nie kupujemy.
Teraz zróbmy kolejne poziomy. Tam jest... A, jest wysepka na tamto miejsce, dobra. Nie kochasz tej piosenki, jesteś uzależniona po prostu od dźwięków, które słyszysz. Kobito. I puzzle dzisiaj dalej, no dobra. Kurde, będą już ciężkie puzzle. Czekajcie. Dobra, już to mam, już to mam. Widzicie, nie jest tak źle, nie? Ale te misje czy będą coraz cięższe. Fajne były te minigierki, jak mieliśmy na przykład u Tess, że ona miała wymyśloną minigierkę. Urozmaicenie, wiecie. Świetnie. Urozmaicenie było świetne wtedy, nie? Miss Lindy. Teoretycznie nie wydaje się to jakoś złą rzeczą, nie? Że tu imprezować można. O, siema! Chłop tutaj jest cały czas z nami, nie? Słyszę tam, znaczy widzę te monety. O! Kolejne klocki do układania. O, jest jeden przewrócony. Okej. No nie da rady, bo jeżeli ja to tak przekręcę. No właśnie. Tego, tego, teraz tego nie zakręcimy. Chyba że one się zakręcą o te.
Ten będzie aż tutaj leciał, a ten będzie chciał aż tam lecieć. No, mam pomysł, dobra. Tak, tak, tak. O nie, one się tu zakręcą. A, czekajcie, teoretycznie te mogą się już przekręcić. Ty, dobra, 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 teoretycznie... Te mogą się tu przekręcić. Ten tu, ten tutaj. Ten tutaj. I ten tutaj. Jepa. To już takie kurde zmyślne. A tak jak mówię, to jest to zmyślne, że musicie, wiecie, skombinować te wszystkie ustawienia razem. Nie ma szans, że jeszcze idziemy. Że już idziemy. Jeszcze mamy tutaj dużo do zrobienia. Dużo poziomów. Dobra, idziemy do Tris Cannon Salut. Troszeczkę taki Napoleon Bonaparte, kurde.
Mere kau vi rai ponet Frau. Reise Fraulein, limo bon kit nia. Wala mu
Dobra, trochę życia straciłem w ogóle. Przypadkiem. Będzie strzelał, tak? Ej, oni wróca- wrócili. Co to jest? Sup. Tak myślałem, że coś będzie z nim. Dobra, to strzelajcie, będziecie nam przeszkadzać. Oła, dałem się trafić. Pomyśleli o mnie, o moim życiu. Dobra. Może chill out.
Na razie chilluwa. <laughs> Ej, uderzył mnie przez ścianę. Zażalenie. Czekajcie. A, no tak. Patrzcie, najprostsze mechaniki już się zapomina, nie? O Jezu, prawie by mnie trafił. Dobra, nie mam ogólnie życia, więc fajnie byłoby znaleźć jakieś. Na szczęście przeżyłem tamto spotkanie. <laughs> Jest checkpoint, bo żebym już myślał, że będzie ciężko. Pa, pa, pa. Dobra, dostałem trochę damage'a, ale teoretycznie nie jest źle. No dajcie w dół, bo tam na górze też są. Punkciki. Musimy nastroje mieć. Jakaś mała muszka mi się tu znowu urwała na sam w domu. Y.
Okej, jakiś statek tu jeszcze jest. Trzeba ich chyba zatopić.
Wa.
Ty,
Uku kalemo.
a ci to ono w tle.
Mere kau vi hip hip hurra.
Mary K O V. O, take no damage. Ej, znowu pokonaliśmy kolegów, a oni znowu wracają. No co za chłopy. Ile nam tu zostało jeszcze? Na kolejny odcinek idealnie, więc jeszcze na kolejnym odcinku będziemy już, myślę, kończyć to i walczyć jeszcze.
Cha-cha.
Więc żegnam was i zobacz, zobaczenia do kolejnego odcineczka z tej pięknej gry. Cześć!